Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym poradniku, tudzież odcinku, jak i też streamie. Chciałbym wam przedstawić Wizarda w buildzie C M, czyli Critical Mass, po polsku tak zwany dubstep. <clears throat> Najpierw pokażę, z jakich przedmiotów może korzystam. Jest, nie jest to zbyt, nie wiem, fajny, super ekstra build. Tam zarąbiste przedmioty za dziesięć bilionów, tylko po prostu postanowiłem przeznaczyć na tego Wizarda około dwudziestu do trzydziestu milionów. Tak i też zrobiłem, więc no, wola Hotondo, oczywiście kierowałem się tutaj O N S-em oraz tym, żeby miało dziurkę przede wszystkim oraz dużo obrażeń od ognia dodatkowych. Dodatkowo do tego buciki z Unimasy, które dają zwiększenie szybkości poruszania się, dużo do wita oraz dużo do inteligencji. Dodatkowo do Zunimasy dokupiłem oczywiście pierścionek z Unimasy, który daje mi dodatkowo zestaw sto trzydzieści do inteligencji, obrażenia od trafień krytycznych zwiększone o trzydzieści dwa procent, oczywiście tak samo wszystkie odporności, witalność oraz inteligencja dodatkowa. Dobrze, do Hotondo oczywiście drugi zestawik, czyli moc Hotondo. Hantado, no dobra, niech będzie Hantado. Eee, oczywiście obrażenia, kierowałem się wysokimi obrażeniami standardowymi, czyli to, co mamy na samej górze, inteligencją, witalnością. Eee, dużo tutaj działa też szybkość ataku, ponieważ do Critical Mass e, liczy się też prędkość ataku. Eee, dodatkowo e, szansa na trafienie krytyczne dziewięć procent to raczej standard w Hatondo. I tak też powinno być. Tutaj mam zwykły pierścionek legendarny, yy, który sobie sam zrobiłem na zręczność, bo to było jeszcze do Monka, nie mam żadnego na inteligencję. Zależy mi na tym tylko, żeby szybko zdobywać expa, więc nie mam jakichś tam super obrażeń, a sto czterdzieści pięć tysięcy to nie jest tam super ekstra, nie wiem, machina do zabijania, ale zawsze to coś, prawda? E, głębinowce z dwoma miejscami. Myślałem nad y, kilkoma rodzajami spodni, ale myślałem przede wszystkim nad Blackthornem. Muszę zobaczyć, po ile będzie chodził Blackthorn i tak dalej. Może uda się zwiększyć trochę obrażenia dzięki Blackthornowi. Jeszcze jakby miał dwie dziurki, sokety i tak dalej, to by było całkiem spoko. Ale tutaj mam siedemdziesiąt cztery do odporności na wszystkie żywioły, dosyć spory pancerz, inteligencja oraz witalność. Y, obowiązkowo oczywiście godzina czarownic tutaj nam dochodzi, która zwiększa nam szybkość ataku. Oczywiście inta, wita oraz obrażenia trafień krytycznych zwiększono o jakieś czterdzieści dwa procent. Niezbyt specjalnie dużo, ale wiadomo, jest to budżetówka, nie jest to jakiś tam wspaniały build, po prostu wpadłem na sześćdziesiąty level, chciałem mieć C M A, ok, robimy C M A, nie dajemy więcej niż dwadzieścia trzydzieści milionów, bo się nie opłaca więcej. I tak, i tak dacie sobie radę. Co tutaj dalej?
Żółte oczywiście nadgarstki, na Inta, Vita, odporności, szansa na kryty cztery procent mało, ale pamiętajcie, że zawsze to coś. Rękawiczki oczywiście dziesiątki, szansa na kryty, powinny mieć jeszcze zwiększenie szybkości ataku, ale nie udało mi się dostać tanich. Int, Vit i wszystkie odporności. Pościg Talaraszy. Można sobie dobrać zbroję od Zunimasy, ale ja stwierdziłem, że jednak z pościgiem Talaraszy będzie dosyć spoko. Szybkość ataku zwiększona o dziewięć procent, dodatkowo trzy itemy z zestawu dają mi błyskawice zadające trzy procent więcej obrażeń. Nie wiem po cholerę mi to, bo nie używam żadnych błyskawic, ale niech sobie będą. E, oczywiście zręczność nie jest tutaj potrzebna, ale zawsze macie jakąś szansę na unik. dwieście do Inta, dwieście czterdzieści cztery do Vita to jest naprawdę dosyć sporo, jak na zbroję tego typu, prawda? Dodatkowo lojalność Talaraszy. Powinienem tutaj sobie wymienić w sumie na żółty amulet, który mi będzie dawał raczej na kryty, prędkość ataku, średnie obrażenia i tak dalej, ale mam, znalazłem, niech będzie. E, oczywiście dwieście piętnaście do Inta, sto dwadzieścia do witalności, obrażenia krytyczne są najlepsze, zwiększono o sześćdziesiąt trzy procent, co jest doskonałe w tym amulecie. Szkoda, że jeszcze nie ma szansy na zadanie krytycznych obrażeń, no ale jest dziurka, dajemy sobie gema, jest ok. E, Pozór mądrości Talaraszy, który też daje szansę na kryta zwiększoną o sześć procent, jedenaście procent punktów życia, odporności tam jakieś na moc tajemną, więc raczej wiecie, macie większą szansę na przeżycie w laserach. E, plugawe osłony, no to standard, e, przy większości, praktycznie przy wszystkich postaciach, albo plugawe osłony, albo samoróbki. Zresztą postanowiłem wybrać plugawe osłony, ponieważ e, dawały dosyć sporo do inteligencji, tam troszkę do witalności, odporność na wszystkie żywioły też mnie trochę tam skierowała na to. Regeneracja dwieście czterdzieści dwa punkty życia na sekundę też jest zawsze coś, zawsze macie większą szansę na to, że nie zginiecie, co jest prawda niby mało, ale zawsze to coś tam zwiększa. Niestety samoróbek nie udało mi się dostać, znaczy to oczywiście zrobiłbym lepsze samoróbki, ale pancerz by strasznie poszedł w dół. Dobra, skoro już wszystko tutaj sobie omówiliśmy, przejdźmy do statystyk. Obrażenia od trafień krytycznych są małe, bardzo małe mam, dwieście osiemdziesiąt siedem procent, ale no nie będę tutaj, prawda, e, starał się mówić, że i tak jest, no to można powiedzieć, że jest dużo jak na build tego typu, jak na itemy tego rodzaju. Szansa na trafienie krytyczne to jest trzydzieści siedem procent. No i dobra, przejdźmy już raczej do e, Skilli, jakich używam tutaj przy mojej czarce. A oczywiście wziąłem sobie szelmę ze względu na e, <clears throat> anatomię, która zwiększa szanse na zadanie trafień krytycznych dla ciebie oraz szelmy, co jest bardzo fajnym skillem dla towarzysza. On sobie może gdzieś tam biega, nie, nie trzeba mu dawać żadnych przedmiotów, niech sobie po prostu jest. E, dodatkowo, co my tutaj mamy? Tornado energii pod pierwszy klawisz e, myszki e, z dzikim wirem. E, oj, minimalizacja, które będzie nam e, zamiast przemieszczać się, będzie po prostu wirować w miejscu przez sześć sekund, co jest idealne do nabijania e, mocy tajemnej. Spowolnienie czasu, które zadaje nam e, dodatkowo, dzięki temu zadajemy większe obrażenia, dodatkowo mniejsze obrażenia otrzymujemy od jakichś tam ataków dystansowych, magii i tak dalej. Diamentowa skóra, która e, po prostu po zakończeniu się będzie się rozpadać na kawałki, czyli z runą e, diamentowe odłamki. E, Nowa mrozu, oczywiście z dodatkową umie-, e, runką na przemarznięcie, która e, zwiększa piętnaście procent obrażeń, kiedy zadajemy obrażenia wrogom zamarzniętym lub przemarzniętym. Ognisty podmuch z reakcją łańcuchową. E, oraz tutaj wziąłem sobie zaklętą broń, żeby zadawać większe obrażenia oraz, y, wysysać sobie życie. No i tutaj przede wszystkim mamy rozmycie, czyli zmniejszenie obrażeń otrzymywanych od ataków wręcz o dwadzieścia procent, co czasami mi ratuje życie. Zimna krew, czyli wszystkie zadawane, e, wyziem-, wszystkie obrażenia zadawane wyziębionym zam-, i zamarzniętym celom są zwiększone o dwadzieścia procent. To jest idealne, ponieważ nas, nasz build C M A, e, jest pod perma, pod perma freeza, czyli permanentne zamrożenie. No i masa krytyczna, którą chcę się jak najdłużej nacieszyć, e, ponieważ to po prostu tego już nie będzie w dodatku. I zadawane przez ciebie trafienie krytyczne skraca czas odnowienia twoich zaklęć o jedną sekundę. I teraz chciałbym wam zademonstrować, e, jak wygląda to całe, cała zabawa C M Wizardem, a więc udamy się na Łaza Dalgura. Wiem, że powinienem farmić pierwszy albo trzeci akt, ale wszyscy farmią pierwszy, trzeci akt, a ja postanowiłem, że sobie pofarmię ten. Czy ja klikam, czy nie klikam? O, i się zaczyna. I tak to wygląda. No i przemieszczamy się dalej, prawda? Szukamy raczej